Hej siemanko! Dzisiaj otwieramy nowy zestaw uzupełniający, którym jest transfer! Okej, zobaczmy, co jest w środku. Okej. I pierwsze, co widzimy, to klocki do złożenia transfera. I instrukcja, która wygląda o tak. Okej, to teraz złóżmy transfer. Tutaj mamy klocki. Po tych klockach będzie piłka, kulka przeskakiwała. Tutaj mamy podstawę. O, proszę bardzo. Tu teraz trzeba złożyć transfer. Okay, tutaj trzeba wziąć ten klocek, trzeba tutaj. Taki biały. Teraz trzeba włożyć taki duży zielony klocek. Uwaga. To w tą stronę trzeba. Kurczę. O. Okej. Mamy. Tutaj trzeba mocno docisnąć, żeby wszystko pasowało. Teraz bierzemy przezroczyste takie. Tutaj są takie. O. Że tutaj wkładamy do tego białego mocno, żeby nie wypadło. I teraz kładziemy to zielone. Hop. I teraz po tym będzie kulka przeskakiwała z jednego na drugie. Dobra. Teraz trzeba powtórzyć to jeszcze dwa razy.
Okej, transfer złożony.
To przejdźmy do drugiej części filmu. Okej, a w drugiej części filmu pokażę Wam zastosowania transfera. Jeden tor zbuduję razem z Wami. Pierwsze trzy klocki stawiamy tutaj. Drugą identyczną wieżę kładziemy tutaj. Następnie też trzy klocki bierzemy, kładziemy tutaj. Później bierzemy dwa klocki, które kładziemy tutaj. Potem bierzemy jeden klocek, kładziemy tutaj, w ten sposób. Później bierzemy trzy czteroklockowe wieże, kładziemy jedno tutaj, drugie tutaj, trzecie tutaj. Później bierzemy dwuklockową wieżę, którą kładziemy O, tutaj. Później bierzemy zakończenie, kładziemy na ten zielony klocek. Potem bierzemy białe zakręty. Jeden kładziemy tutaj, drugi tutaj, trzeci tutaj, a czwarty tutaj, w ten sposób. Potem bierzemy białą, dużą podstawkę, którą kładziemy tutaj w ten sposób. Proszę. Dalej bierzemy sześcioklockową wieżę, kładziemy na sam środek. Potem bierzemy dwa klocki i 7 półklocków, kładziemy tutaj. Dalej bierzemy dwa klocki i 5 półklocków, kładziemy tutaj. Dalej bierzemy 4 klocki, kładziemy tutaj. Następnie bierzemy start. Proszę bardzo, kładziemy go tak, żeby można było go połączyć. Później tutaj bierzemy zakręty, kładziemy jeden tutaj, w ten sposób, następny tutaj, ostatni tak, żeby łączył się ze startem. Później bierzemy krótkie szyny, kładziemy tutaj, tutaj i tutaj. Później bierzemy, a jeszcze tutaj bierzemy średnią szynę, kładziemy tutaj, a potem bierzemy nasz transfer. Kładziemy jeden. Jeden kładziemy tutaj, tak żeby strzałki leciały w tą stronę. Jeden kładziemy tutaj, drugi tutaj. Trzeba zawsze mieć o to do tyłu i ostatni tutaj. Dobra, a teraz zobaczmy, jak wyszedł nam tor. Jak widać, bardzo fajny tor. A na koniec chciałbym Wam bardzo podziękować za obejrzenie tego materiału. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Pa!